Cześć kochani, przychodzę do Was dzisiaj z paczuszką od yy, kochanej yy, Kasi z kanału DarkPassionPley. Ja już nagrywałam ten filmik i niestety wyłączył mi się. Nie wiem dlaczego, po prostu tak to jest, jak się, yy, jak się nagrywa z telefonu. No niestety nie mam kamery, żeby na kamerze to nagrać i później na komputer czy cośkolwiek zrobić i muszę się męczyć tak. I więc tak na szybko Wam po prostu pokażę, co mi kochana Kasiula w tej paczuszce, ogromnej paczuszce wysłała. Ja byłam w szoku. Kasiu, dziękuję Ci bardzo serdecznie za tą paczuszkę, za tą wymiankę z Tobą. Jesteś naprawdę kochaną, najcudowniejszą osobą na świecie. Naprawdę, sprawiłaś mi ogromną radość. Więc co? Jeżeli nie znacie, a, jeżeli nie znacie jeszcze Kasi z kanału Dark, DarkPassionPlay, zapraszam do Was, do niej na kanał. Postawcie łapeczkę pod ostatnim filmikiem, jakiś fajny komentarz, serduszka i co? No i zaczynamy, więc otwieram i pokazuję Wam, co było. W tej y, oto było takie, to Milka, to są takie mm, jakby ciasteczka, cukiereczki z takim tym mlecznym nadzieniem w środku. Nie wiem, co to dokładnie jest, ale spróbuję, to się przekonam. Także tutaj mamy zdrapeczki. Były takie oto naklejeczki. Zobaczcie, dostałam piękne naklejeczki od Kasi. Super. Będę miała na co naklejać na wymiankę. Mm, co jeszcze? Mm, komplet cukiereczków. Komplet cukiereczków dla dzieci. Super. Ja też skosztuję. Co jeszcze? Dostałam ulubioną kawę, którą ja uwielbiam pić. Tutaj gdzieś były jeszcze, jeszcze jedna. Jest dwa tak, dwie takie, dwie takie. Jacobs i y, dwa w jednym i dwa razy trzy w jednym. Dostałam od Kasiuli. Naprawdę nie trzeba było tyle. Stracciatella czekoladę. Dostałam też maseczki. Jedna, druga, trzecia maseczka. Będę się maseczkować. Dostałam też do posiania coś, ale co to jest, to ja nie mam pojęcia, kochani, naprawdę. Kasiu, napisz mi, co to jest. Dostałam też dużą czekoladę. Dużą czekoladę. Hmm, aż już nie mogę się doczekać, kiedy ją schrupię. Dostałam też takie coś. Kasiu, też napisz mi, co to jest. Do czego to jest? Tu jest obrazek, ale nie mogę się w ogóle rozpoznać, do czego to służy. Bardzo Cię proszę.
Dostałam też Knoppersa orzechowego, Knoppersa kokosowego, kochani. Dostałam, no, maseczkę jeszcze, jakąś Szebens. Dostałam co? Pod oczy. Kiedyś ją też miałam, takie coś podobne, tylko inny kolor. Od, y, y, od Asi z kanału La Fable. To więc wypróbuję. Co jeszcze? I dostałam jeszcze, to chyba jest do kąpieli. Chyba, dla dzieci. Wypróbujemy. Zobaczymy. Taką i taką. Super, Kasiu, naprawdę. Dziękuję Ci bardzo. I coś, i to dostałam. Kasiu, powiedz mi, co to jest? Czy to jest yy, szminka do ust, czy co to jest? Bo to jest czarne. Zobaczcie, czarne jak węgiel. I nie wiem. Powiesz mi, napisz mi, Kasiu. I co? Dostałam, no przepiękne. A jeszcze gdzieś mi się yy, zgubił chyba list. Zaraz tu chyba jest. A, i dostałam, zobaczcie. Ananaska dostałam, kochani. Dostałam ananaska. Pięknego ananaska dostałam. Super się nim drapie, kochani. Naprawdę. Super się nim drapie. I co? I tutaj jeszcze pokażę Wam liścik od Kasi. Od Kasi z kanału DarkPassionPley. I co? Czytamy. Hej Aniu, bardzo mi miło, że zaproponowałaś mi wymiankę zdrapkową. Mam nadzieję, że zdrapki okażą się tylko wygrane, ale jeżeli tak by nie, się nie stało, przesyłam parę upominków na pocieszenie. Życzę Ci, aby Twój kanał szybko zdobył sto tysięcy subskrypcji, subów. O, może tak. I oby, aby ludzie Cię, Cię wspierający, oglądający byli zawsze życzliwi. Ściskam mocniutko, trzymam kciuki, całuję, Kasia z kanału DarkPassionPley. Kasiu, ja też Ci życzę, kochana, sto tysięcy subskrypcji, nawet milion subskrypcji, jeżeli to jest możliwe, milion subskrypcji. I żeby też Twoi widzowie y, Cię wspierali, oglądali i byli życzliwi dla Ciebie. Serduszko mocne, wielkie dla Ciebie, Kasiu, i mm, buziaczki. I co? I przejdźmy. Było tak. Może zacznijmy od przegranych może, a wygrane zostawmy sobie na końcu. Dostałam od Kasi. Oczywiście nie za darmo, bo ja chciałam ją, więc dlatego umówiliśmy się na kwotę stu złotych. Tą niemiecką zdrapeczkę, siódemeczkę. No niestety, jak widzicie, jest przegrana. Co jeszcze? I miałam jeszcze jedną zdrapkę y, niemiecką. Jest to Maus. I kochana Kasiu, powiedz mi, czy jest tu jakaś wygrana, czy nie ma? Bo ja już nie pamiętam.
Ale fajnie było je sobie podrapać i zostawię oczywiście sobie je na pamiątkę, tak samo jak i to. Ja wszystkie listy od Was zostawiam. I co? Były też y, szalone zakupy, które okazały się puste. Była też siódemeczka. Siódemeczka, która okazała się też pusta. Białe złoto, które okazało się puste. Było też ekstra pensja, która okazała się pusta. Super linie, które niestety też okazały się puste. Niestety. No i siódemeczka siedem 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 też okazała się pusta. I przechodźmy teraz do wygranych. Wygrały nam tak I love you z kwotą pięć złotych. Premia wygrała nam z kwotą pięć złotych. To mamy dziesięć. Podwójna gra pięć złotych. To już mamy piętnaście. I dolarek w kwocie pięć złotych to już mamy dwadzieścia. Więc na sto złotych dwadzieścia wydrapane. Ja jestem bardzo zadowolona. Bardzo mi było fajnie podrapać zdrapeczki niemieckie od Kasi. I y, jestem naprawdę zadowolona z tego listu i ze, z tych prezentów. Boże, ja, ja, ja jestem normalnie w szoku. Jeszcze do mnie nie dociera, jaka Kasia mi zrobiła niespodziankę, naprawdę. Jestem mega, no, no, no widzicie, no nie mogę, no nie mogę się wypowiedzieć, naprawdę. Kasiu, dziękuję Ci bardzo serdecznie za ten liścik. Ja go zostawię sobie na pamiątkę. Nie wyrzucę tego listu, na pewno. I za te prezenty, za to wszystko. Wielkie serducho dla Ciebie zostawiam. Wielkie serducho dla Ciebie zostawiam. Już jestem, kochani, musiałam na chwilę przerwać. Także łapeczki pod moim filmikiem, pod Kasi ostatnim, pod moją naszą wymianką też jakieś komentarzyki poprosimy. I co, Kasiu? Bardzo Ci jeszcze raz, kochana, dziękuję za ten wspaniały prezent, za te słodycze, za, za wszystko, za Twoje dobre serducho. Mam nadzieję, że... No wiecie co, już ja nie, nie wiem, co po prostu mam powiedzieć. Jestem po prostu, no w szoku jestem. Dobra, nie przedłużajmy. Także zapraszam do Kasi na kanał DarkPassionPley. I co? I widzimy się w kolejnym odcinku. I nie zapomnijcie o konkursie na Tipply. Także buziaki, kochani, trzymajcie się, pa!